Jechaliśmy na cmentarz, jesteśmy po kawce, jak widzieliście, i lodach bardzo dobrych. Przyjechaliśmy na cmentarz i musimy poprawić nagrobek, bo po prostu trumna się zapadła i zrobiła się duża dziura pomiędzy pomnikiem a, wiecie, a ziemią. Jest dół i musimy to wszystko podsypać, bo inaczej nam po prostu pomnik opadnie. Złamać się może, także właśnie czekam na siostrę, szwagra i będziemy to robić. Oczywiście faceci, nie my. Także czekamy i za chwilkę powinni być, także tutaj wypatruję i będziemy działać, także żeby to wszystko dobrze wyszło. Mogło wziąć ten, w sumie nie ma tutaj, nie? Tego wkłada, wyciągać go. No, tutaj wziąłam bluzkę dla Oliwki mam. I zaraz też to przekażę siostrze. Dobrze, że właśnie nie zapomniałam, bo już któryś raz tą bluzkę chcę jej dać i zapominam. Dobra, to my czekamy. Słuchajcie, sprzęty są. Piasek jest, także będziemy działać. I sukienkę oczywiście. <laughs> Idealny strój do pracy. Dzień kolejny, nie wiem który vlog, ale mamy na pewno dzień kolejny. Czy mamy 30 stopni i naprawdę jest no, super pogoda, ale jest taki gorąc, że masakra. Więc najlepiej teraz to nad wodę i tak dalej, jak ktoś nie ma nic do pozałatwiania. A my teraz, przyjechałam z Kubą, Kuba przyjechał sobie po części do auta, oczywiście standard, także przyjechał sobie odebrać, akurat ma chwilę, żeby się do Was odezwać. Byliśmy w galerii, musiałam coś kupić, bo będziemy odwiedzać moją przyjaciółkę, która urodziła córeczkę. Także byliśmy w galerii jej coś kupić dla dzidziusia. Też myślę, że może jeszcze jakieś czekoladki się dokupi później dla mamy oczywiście dzielnej, bo też nie zapominajmy o mamach. Więc kupiliśmy parę rzeczy. I teraz jeszcze jedziemy po drodze odebrać paczki. W sumie nic specjalnego, bo w jednej jakieś witaminy sobie zamówiłam, a w jednej to mam sukienkę i spodnie. Takie luźne, długie. To Wam to pokażę oczywiście. No, więc widzimy się i haul Wam też pokażę, co tam kupiłam przyjaciółce. Nie wiem, czy mnie teraz dobrze widzicie, bo kolejny punkt. Załatwiamy sprawy różnego rodzaju. I ja znowu z samochodu, ale Ale byliśmy w domu, tylko że zapomniałam wyciągnąć w ogóle aparatu z auta i już mi się chciało po niego iść, żeby wam pokazać tam, co tam kupiłam. Już to sobie spakowałam, także wszystko wam pokażę na pewno, jak już aparat wezmę do domu. Także kolejny punkt, jesteśmy coś załatwić. I to jest przedostatni punkt, później jedziemy do domu i wam na pewno już nagram. No. I wam na pewno już nagram to, co kupiłam. Jest taki upał, że powiem wam, że drzwi musiałam sobie otworzyć, bo nie idzie wysiedzieć. Znaczy fajnie, ja lubię ciepło, ale wiecie, gorzej jak się siedzi w nagrzanym samochodzie, to już inna sprawa. No i my się nad wodę nie wybieramy. Tak jak wspominam, że to fajnie dzisiaj wykorzystać na dwór. Okej, kończę i czekam na Kubę. Ale mamy upał. A moje nogi białe jak ściana. Azuś.
To cię wypuści.
Ja. Gdzieś chodź.
Kurwa do mnie, nie?
No. Chodź dalej. Ozzy, chodź. Niczek.
Chodźcie. No i tak musiałam się tu przesiąść, bo tu trochę jest wiatru, a tam to nie ma.
Wyżej wywalałem to.
Azuchna.
Mi się podobało to zielone.
Dasz się pokazać, nie dasz się pokazać, nie. Kto tak leci do domu? Komu tak gorąco? Komu tak gorąco, co? No. Odzywam się kolejnego dnia, żeby wam pokazać, co tutaj kupiłam za prezent i co sobie kupiłam i tą paczkę, którą odbierałam z paczkomatu. Więc w sumie jedną z ciekawszych rzeczy z Pepco, co kupiliśmy, to patrzcie. Widziałam, że to było w Action, ale niestety w Action jak my dotarliśmy, to już nie było i dorwałam w Pepco taki świetny zestaw na grilla.
Zobaczcie, 4 kubeczki, 4 widelce, 4 łyżki, noże i 4 talerzyki. Powiem wam, że ten plastik nie jest taki jakiś nie wiadomo jaki tandetny, tylko taki lepszy. I kosztowało to 20 zł. Paczka. Co zamówiłam, już to otwarłam wczoraj, ale mi się nie chciało nagrywać. To są takie spodnie brązowe, które już jedne mam. Czekajcie, może wam je rozłożę tutaj. Takie plisowane, fajne spodnie. Mam czarne, beżowe i teraz zamówiłam sobie identyczne, tylko brązowe. One są z szerokimi, o, z szerokimi nogawkami, bardzo fajne. I do tego taką czerwoną sukienkę. Tylko na dzisiaj na nią aż za gorąco, bo słuchajcie, ona jest do samej ziemi. Czekajcie, ja ją rozłożę i wam pokażę. Dobra. Więc widzicie, ona tu ma takie na gumeczce na brzuch z dziurką. To jest taka długa, długa prążkowana. Tu ma regulację i tu ma rozporek, więc naprawdę jest ogromna, ale fajna. I ostatnia rzecz, co kupiliśmy dla Dzidzi. Słuchajcie, nie wiedziałam kompletnie, co kupić. Z czego wiem, to ona ma wszystko, także ubranka czy jakieś tam inne zabawki odpadały, więc chciałam kupić coś przydatnego. Więc kupiłam chusteczki, taki trzypak nawilżających chusteczek, bo wiadomo, że to zawsze zejdzie i to idzie po prostu setkami. Do tego kupiłam ręczniczek, bo ręczniczek też zawsze mi się wydaje, że się przyda. Jak inne będą w praniu, to zawsze jest jakiś tam dodatkowy, żeby było kilka tych ręczniczków na zmianę, więc też takie przydatne. Do tego kupiłam takiego smoczka, nie smoczka, tylko gryzak, który też jest bardzo polecany. Kupiłam go w Smyku. I to jest grzybek, gryzak uspokajający. 3 miesiące plus, także już będzie mieć na później i on jest bardzo polecany. Dużo o nim dobrego się słyszy, także postanowiłam go kupić jej. Gryzak uspokajający dla dzieci od 3. miesiąca życia. To nawet pisze, że gryzak i smoczek, że to sobie możecie, wiecie, ssać. Te takie końcóweczki gryźć albo ssać. I właśnie mojej kuzynce, jak się urodził synek, to też kupiłam jej taki sam, tylko że taką butelkę, taki khaki kolor, w sumie khaki, tak. Kolor khaki, a teraz wziąłam taki różowy.
I ostatnią rzecz, tak jak mówiłam, nie zapominajmy o mamach. Tu wzięłam coś słodkiego i akurat takie fajne są teraz etykietki, więc jest dzidziuś na środku i rodzice i takie familii tu piszę, więc idealne, jakby fajnie się wpasowuje to w Fifi. No i to na tyle, słuchajcie, jest tak gorąco, 35 stopni, że ja się już zgrzałam od samego mówienia. Pakuję to Fifi idę zanieść do lodówki, bo jest oczywiście w lodówce, bo tu to się roztopi. Pakuję i jedziemy dzisiaj wieczorkiem na spokojnie. A u mnie w domu rodzinnym, nie zgadnijcie jeszcze, jakie muszę palić świeczki i włączać. Jeszcze jakie są. Zobaczcie, świąteczne. Jedna, druga. Także wypalam, bo aż już po prostu, żeby tyle czasu stało, ale ja tu jestem bardzo rzadko, od grudnia, tu jestem drugi raz dopiero. No to nie mam kiedy świeczek wypalać, a nie chcę ich zostawiać już po prostu na kolejny rok, bo to bez sensu, także palimy świąteczne świeczki swoją drogą. Tutaj też jest świąteczny wosk, który się wylał, a też go trzeba wykończyć. Także 3 razy święta.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all.
Co? <laughs> No bo chcę coś powiedzieć, ale zbieram się.
No nie wiem, tak się przyglądasz. Ładnie.
Przyszłyśmy dzisiaj... <laughs> Nie śmiej się, bo mnie się...
Nie śmieję, uśmiecham.
Przyszłyśmy dzisiaj nad jezioro.
O co ci chodzi?
No bo ty mnie, nie wiem, czasami rozśmieszasz.
Ja tylko ładnie nagrywasz.
Przyszliśmy dzisiaj na nasze takie jezioro, które jest u mnie w miejscowości. Przyjechała do mnie siostra i Oliwka i przyszłyśmy sobie trochę posiedzieć na plaży. Także wam trochę pokażę naszej takiej plaży. O, pierwsza atrakcja dla Oliwii. Zobaczymy, co wylosujesz.
Otwórz, mama.
W dół sobie zrób sukienkę. To ci nie będę ten.
Easy, łatwe.
Bransoletka. No. Kolejna bransoletka?
Czarna jak mama, ale...
Love. O! To chodź. Zobaczysz, czy ciepła jest woda, czy zimna.
Ja.
I co, pływa? No postawię, zobaczymy, czy będzie pływała. Gdzie siadamy na pomoście? Gdzie idziemy usiąść? Dobra, to chodź. Nie, nie, nie. Oliwii pasuje. <laughs> Wata cukrowa. Dobra? Nie widać ci głowy przez tą watę. I pokaż pyrę.
Odrywaj sobie tą watę.
I mamy pyrę kręconą. Dobra, a teraz lecimy na kawkę mrożoną i na lody.
No trzymaj!
Chociaż Oliwia nie wiem, czy wciśnie jeszcze te lody, ale my kawkę mrożoną. <laughs> O, jest. Oliwcia. Także zbieramy się, po drodze kupione i teraz kawusia. Dobrze, i mamy kawki już trochę upite, wzięliśmy sobie na wynos, także kawusia mrożona jest pyszna.